Karetka z Jedlicza będzie służyć w Ukrainie. SPG ZOZ w Jedliczu przekazał pojazd Fundacji Otwartych Serc imienia Bogusławy Nykiel-Ostrowskiej, a ta dalej Towarzystwu Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej.
Fundacja przejęła ambulans, załatwiliśmy nosze do niego, ponieważ nie było w samochodzie tych noszy. Tutaj spotkaliśmy się z dużą przychylnością pogotowia ratunkowego w Krośnie, publicznego pogotowia ratunkowego w Krośnie, które te nosze nam nieodpłatnie podarowało. I taki ciąg życzliwości trwał dalej, ponieważ te nosze zainstalowano nam również nieodpłatnie. Nieodpłatnie udało się pozyskać nowe pokrowce, żeby poprawić estetykę samochodu.
Tak wiele rzeczy jest potrzebnych naszym sąsiadom na Ukrainie, którzy bronią się przed agresją, którzy są bezwzględnie atakowani. Wszystko jest potrzebne i ta pomoc, którą realizujemy, o której już wiele rozmawialiśmy, na różnych płaszczyznach przebiega. Podjęliśmy jednoznacznie tutaj decyzję, że naszą karetkę przekazujemy właśnie na Ukrainę dla służby zdrowia, aby tam w czasie wojny służyła, gdzie jest najbardziej potrzebna, a w czasie pokoju mam nadzieję, że będzie docelowo służyła naszym przyjaciołom z rejonu samborskiego.
Karetkę odebrał Walery Tracz, prezes Łanowickiego Oddziału Towarzystwa Kultury Polskiej Ziemi Lwowskiej oraz radny Samborskiej Rady Rejonowej.
Ja chciałem najpierw podziękować za tę karetkę, za przekazanie nam. A zwróciłem się do pani Jolanty Urbanik za pomoc karetki dla nas, dla naszej gminy, gdzie jest współpraca między Samborskim Rejonowym Radą i gminą Jedlicze. Nasze karetki tylko w pierwsze dni, tylko rozpoczęła się wojna, zrazu wszystkie cztery poszli na front, do przodu, na wschód. W naszej gminie liczy 32 wioski. 32 wioski. My prawie zostaliśmy się bez karetki. A dziękujemy jeszcze raz, mówię, za to, że za otwarcie, za dobre serca.
Gmina Jedlicze współpracuje z rejonem samborskim od 2016 roku.